Kanadyjski naukowiec, ojciec chrzestny sztucznej inteligencji Geoffrey Hinton ostrzega ludzkość przed tym, co nieubłagalnie nadchodzi.
That unless we do something soon, we're near the end.
W badaniu sztucznej inteligencji, której powiedziano, że zostanie zastąpiona nowym modelem, odkryto coś przerażającego. Maszyna zaczęła kłamać oraz szukać drogi ucieczki przed odłączeniem. To zwykły błąd w kodzie, czy w pełni wykształtowany instynkt samozachowawczy? U S A inwestuje ogromne pieniądze w rozwój A I, mimo zbliżania się do czerwonej linii rozwoju tej technologii. I co wspólnego mają gigaserwerownie z niewystarczającą ilością wody na Ziemi? Sztuczna inteligencja funkcjonowała dookoła nas długo zanim oczarowały nas modele generatywne jak ChatGPT, zdolne komunikować się z nami w sposób dotąd uważany za futurystyczny. Wirtualni asystenci, nawigacja czy algorytmy dobierające nam filmy, seriale czy treści na social mediach to różne modele A I, między którymi żyjemy już od lat. Ale zaskakująco dużo czasu, wzlotów i upadków zajęło, zanim sztuczna inteligencja stała się w ogóle widoczna dla zwykłego Kowalskiego. A wszystko zaczęło się od wręcz filozoficznego pytania, czy maszyny są zdolne myśleć, rozumować i odpowiadać. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Alan Turing zaproponował test, w którym sędzia odbywa dwie rozmowy tekstowe z człowiekiem i z maszyną. A gdy nie będzie w stanie rozpoznać rozmówcy, maszyna przejdzie test i udowodni swoją zdolność myślenia. No cóż, dzisiaj wiemy, że nie do końca. Możemy spędzać godziny rozmawiając z A I dosłownie o wszystkim,
Mam złamane serce i czuję się, jakbym stracił miłość życia. Takimi słowami swoje uczucia opisał człowiek, który stracił towarzyszkę A I, która była stworzona w aplikacji, którą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zamknięto.
a mimo to wiemy, że nie jest to jeszcze prawdziwa, w pełni autonomiczna inteligencja, ale pierdylbajty danych przepływających przez misternie zaprogramowane sieci neuronowe. A samo pojęcie sztuczna inteligencja pojawiło się kilka lat później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Na konferencji w Dartmouth John McCarthy ustanowił z tego terminu sztandar, pod którym naukowcy przeprowadzili pierwsze badania. Zespół złożony z ekspertów różnych dziedzin przyjął za cel, aby stworzyć maszynę, która będzie w stanie zasymulować działanie ludzkiego mózgu. No, to jak wyglądał start nowo powstałych naukowych Avengersów?
Okay, let's go.
Nie mamy jeszcze lat sześćdziesiątych, a więc większość znanej nam współczesnej technologii jest co najwyżej w powijakach, a oglądanie YouTube'a na toalecie brzmi bardziej egzotycznie niż miecze świetlne. No i przede wszystkim nie ma możliwości dostarczenia na tyle dużo danych, aby komputer wiedział, jak wykonać powierzone zadanie. Długo trwała ta zima, ale w końcu nadchodzi historyczny triumf sztucznej inteligencji. Trafia na pierwsze strony gazet i powoli wychodzi z piwnicy informatyków, aby pokazać się światu, i robi to w wielkim stylu. Wtedy była to tylko futurystyczna ciekawostka, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku stworzony przez I B M komputer Deep Blue pokonał szachowego arcymistrza Garry'ego Kasparowa. Co prawda tylko w jednej partii, potem Kasparow się zrewanżował i ostatecznie wygrał cały mecz, Ale zaledwie rok później ulepszony model Deep Blue już nie zostawił żadnych złudzeń wielkiemu mistrzowi. Swoją drogą miał jeden gigabajt ramu, czyli prawdopodobnie mniej niż twój smartwatch. Dziś nikogo nie dziwi fakt, że absolutnie żaden człowiek nie pokona maszyny na szachownicy. No, chyba że Magnus. Ale on nie jest zwykłym człowiekiem. Coś musi być z nim nie tak. A może jest tym, o których niegdyś rozmyślali filozofowie? Obecnie już my jako ludzkość stoimy na szachownicy i według wielu ekspertów kilka najbliższych ruchów może bardzo dużo przesądzić.
In the near future, A I may be used to create terrible new viruses and horrendous lethal weapons that decide by themselves who to kill or maim.
Jeśli sam Geoffrey Hinton, uznawany za ojca chrzestnego sztucznej inteligencji, mówi takie rzeczy, to wiedz, że coś się dzieje. To, co współcześnie nazywamy A I, to wiele etapów ponad komputerem, który grał w szachy. Ówcześnie były to twardo zaprogramowane algorytmy, mało elastyczne w dziedzinach i bez dogłębnej analizy danych. Najwcześniejsze modele semantyczne A I działały jak maszyny do tropienia skojarzeń. Zamiast naprawdę rozumieć, liczyły, które słowa często występują razem. To trochę jak dziecko, które kojarzy, że słowo piłka pojawia się obok grać, więc zaczyna łączyć te pojęcia w jedną całość. W pewnym sensie przypomina to ludzkie rozumowanie, bo my też budujemy sieć znaczeń na podstawie powtarzających się doświadczeń. Tyle że człowiek dodaje do tego wyobraźnię i intuicję, a maszyna tylko suche statystyki. Współczesna sztuczna inteligencja wykorzystuje głębokie uczenie i sieci neuronowe. Sama uczy się z danych. Modele generatywne trenują na miliardach przykładów, poprawiając się w trakcie, a dzięki powszechności dostępu przetwarza ogromne ilości danych dziennie. Nasze maile w pracy i zadania domowe naszych dzieci. Pytamy o porady zdrowotne, konsultujemy życiowe rozterki i przepisy na obiad. Modele A I cały czas mielą, zbierają i łączą dane, i nie tylko tekstowe. Sztuczna inteligencja przeszła długą drogę. Od futurystycznej ciekawostki do narzędzia, z którego korzystać może właściwie każdy. I podobnie jest z inwestowaniem. Niegdyś była to domena facetów w garniturach, dziś wystarczy telefon i aplikacja X T B, by twoje pieniądze mogły pracować dla ciebie. A I zbiera ogromną ilość danych, żeby podjąć decyzję. Na rynkach finansowych dzieje się podobnie. Ciągły szum informacyjny, raporty, wykresy i strumień wiadomości, które mogą mieć wpływ na cenę. Aplikacja X T B pozwoli uporządkować ten chaos. W jednym miejscu masz dostęp do profesjonalnych analiz rynkowych, narzędzi analitycznych i wykresów. Wystarczy kilka kliknięć, aby znaleźć akcje kluczowych spółek rozwijających A I właśnie lub zainwestować w całą branżę poprzez fundusze E T F. Nie musisz od razu stać się wilkiem z Wall Street. Możesz zacząć od zadbania o swoje oszczędności, Nawet gdy te są jeszcze niewielkie, bo w inwestowaniu to konsekwencja i podejście długoterminowe są kluczami do sukcesu. Dlatego jeśli chcesz zawalczyć o finansową niezależność, to zakładając konto w X T B z kodem GLOBUZZ otrzymasz dostęp do dedykowanego kursu dla początkujących, który krok po kroku wprowadzi Cię w świat rynków finansowych. Link znajdziesz w opisie, jednak pamiętajcie, niezależnie od dobranej strategii, inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego warto robić to odpowiedzialnie. Potrzebujesz grafiki lub zdjęcia w konkretnym stylu do swojej prezentacji? Jasne, wrzuć tylko przykładowe prace, opisz, co chcesz uzyskać i gotowe. Kawałek z tekstem Mickiewicza na trapowym bicie? <laughs> Odpowiedni prompt i gotowe w chwilę. To są bardzo trywialne przykłady, ale jak pójdziemy dalej, edukacja, medycyna czy biznes, w zasadzie to ciężko znaleźć dziedzinę, w której sztuczna inteligencja nie wnosi gry na zupełnie nowy, nieznany nam wcześniej poziom. Możliwość zbierania i analizy danych jest najwyższa w historii znanego nam świata i przebija każdą armię grażynek, mistrzyń Excela. Nie pierwszy raz w historii stajemy przed rewolucyjnym narzędziem i również nie pierwszy raz może się ono obrócić przeciwko nam. Proch, dynamit czy energia jądrowa.
Ogromne ilości promieniowania uwolniły się w wyniku wypadku w czarnobylskiej elektrowni jądrowej na Ukrainie.
My ludzie mamy wyjątkową zdolność do zamiany genialnych wynalazków w zniszczenie, również przez nadmierną eksploatację, jak na przykład w przypadku plastiku. Przykład A I jest o tyle wyjątkowy, że rozwija się w jakimś stopniu samodzielnie oraz bardzo, bardzo szybko. Zagrożenie ze strony sztucznej inteligencji jest realne i wielowątkowe, a regulacje?
We're playing with fire. You'd think with all of the scientific evidence of the kind I'm showing today, we'd have regulation to mitigate those risks. But actually, a sandwich has more regulation than A I.
Chwilę później Yoshua Bengio, prelegent TEDxa, zaznaczył, że tworzymy narzędzie, które zaraz będzie bardziej inteligentne od człowieka, będzie miało też własne cele. No i pytanie, czy będą one zgodne z naszymi celami, bo de facto my jako ludzie eksploatujemy Ziemię, a to na Ziemi sztuczna inteligencja żyje. Więc pytanie, czy nie zostaniemy uznani za szkodników? Mam nadzieję, że nie. Sztuczna inteligencja zmienia świat, ale za jej potęgą kryje się koszt środowiskowy, o którym rzadko się mówi. Mimo że współcześnie wiele rozwiązań może znaleźć się w chmurze, to trening i działanie modeli A I wymaga gigantycznych centrów danych. Te superkomputery zużywają tyle energii, co całe miasta, a do tego potrzebują chłodzenia, co zużywa horrendalne ilości wody.
But there's no official record of how many of these are being built, where they are, or even who owns them.
Tak, najprościej wystarczy wykarczować las i postawić serwerownię. Wiele z nich jest budowanych również na pustyniach. Według raportu N P R z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku emisje C O dwa firm takich jak Google i Microsoft wzrosły o czterdzieści osiem procent z powodu A I. Do dwa tysiące trzydziestego roku centra danych mogą odpowiadać za osiem procent globalnych emisji gazów cieplarnianych, a to już więcej niż lotnictwo, nawet wliczając Taylor Swift. Dlatego jeśli masz pisać czatowi G P T dziękuję za pomoc, to tego nie rób. Jako ludzkość zaoszczędzimy na tym masę surowców. No, ilu z was gagatki napisało czatowi G P T dzięki za pomoc? Mi się zdarzyło, nie ukrywam. Za to ja mogę podziękować wam, bo kanał się rozwija, nowych oglądających stale przybywa, a jeśli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj kanał i klikaj dzwoneczek, by być na czasie. A my lecimy dalej, bo kolejny temat, jaki wymaga transparentności i regulacji, to prawa autorskie. Pamiętacie, jak wspominałem o generowaniu obrazów, grafik czy utworów muzycznych? Przecież model A I nie wymyśla tych rzeczy. Nie ćwiczył umiejętności w szkołach muzycznych, nie siedział z pędzlem w ręku, doskonaląc warsztat i tworząc własne, unikalne style. Są nakarmione pracą ludźmi, którzy to robili. Te dane pochodzą z internetu, z książek, artykułów czy sztuki pozyskanych bez zgody twórców. Sztuczna inteligencja jest w stanie wręcz kopiować styl danego twórcy, a to tworzy dylematy na temat własności takiego dzieła. Znamy już przypadki artystów, którzy wzięli w sprawę w swoje ręce, zgłosili się do sądu, jednak brak jakichkolwiek regulacji uniemożliwia rzetelną ocenę sytuacji. Niektórzy wygrywają, część przegrywa, w każdym razie te pojedyncze przypadki nie zwiastują większych zmian. Potrzebne jest uwzględnienie A I w przepisach o własności intelektualnej. Potrzebne są modele, które na przykład jak ten od Adobe bazują na licencjonowanych pracach i, jak nakazuje przyzwoitość, płacą twórcom zasilającym ich produkt. Ale sztuka to tylko wierzchołek góry lodowej, bo przecież przychodzi nam się mierzyć z coraz mocniejszymi deepfake'ami. To jeden z najbardziej kontrowersyjnych skutków rozwoju sztucznej inteligencji. Dzięki algorytmom generatywnym można tworzyć realistyczne obrazy, nagrania audio czy wideo, w których ktoś wygląda i brzmi jak prawdziwa osoba. Choć nigdy tak naprawdę tego nie powiedział ani nie zrobił. No i jeszcze niedawno mogliśmy się śmiać z niedociągnięć w postaci dodatkowych palców i mocno nienaturalnych efektów, ale problem w tym, że dziś coraz trudniej odróżnić A I od autentyku, a to budzi poważne obawy.
Angela Carter here, live from the Cedar Grove flood disaster. Just kidding, I'm not real.
Dezinformacja polityczna i manipulacja opinią publiczną, oszustwa finansowe, podszywania się pod banki, instytucje państwowe czy osoby nam bliskie, a nawet przestępstwa takie jak pornografia bez zgody czy cyberprzemoc. Brak regulacji i łatwy dostęp do takich narzędzi sprawiają, że granica między rzeczywistością a fikcją staje się coraz bardziej rozmyta, a zaufanie społeczne coraz trudniejsze do utrzymania. Sytuacja jest nowa, więc wymaga też nowych rozwiązań. Oszustwa na wnuczka odchodzą do lamusa i pojawiają się nowe, bardzo realistyczne. Dlatego warto być na czasie z technologią i tym, jak mogą działać oszuści. Edukować się nawzajem, szczególnie osoby najbardziej narażone, na przykład seniorów i dzieci. Po prostu trzeba być czujnym i weryfikować wszystko, co budzi nasze najmniejsze podejrzenia. Nie wiem czemu, ale zawsze jak widzę takie łudząco podobne filmy i te postaci, które mówią, że nie są prawdziwe, to Jakoś tak wewnętrznie mi dziwnie. Tak jakby one chciały być prawdziwe. No dobra, okej. Problemy środowiskowe, prawa autorskie i deepfake'i to istotne problemy, ale chyba nie na tyle poważne, aby Yoshua Bengio, czyli jeden z ojców sztucznej inteligencji, pisał takie rzeczy.
Mitigating the risk of extinction from A I should be a global priority.
Wyginięcia? Słowo wyginięcia w kontekście nas, ludzi, jest <laughs> przerażające. Stawiając A I na tej samej półce co pandemię czy wojnę nuklearną. Na czym więc polega tak wielkie zagrożenie? Właściwie to nie wiemy. I właśnie to jest niebezpieczne. Bengio porównuje to do jazdy samochodem z za dużą prędkością przez coraz gęstszą mgłę. Od lat apelował, aby wstrzymać napędzający się rozwój A I na czas wprowadzenia odpowiednich regulacji systemu, który zapewni dalszy bezpieczny rozwój. Ale najwidoczniej bycie najczęściej cytowanym naukowcem w swojej dziedzinie to za mało, żeby ktoś zwrócił na to uwagę. Tym bardziej, że te obawy to nie tylko puste przeczucie. Nie mamy pewności, że stworzona technologia nie obróci się przeciwko nam, a od kilku lat inwestycje w A I lecą do góry jak szalone, przekraczając zawrotne trzysta miliardów w bieżącym roku. Firmy wykładające ciężkie pieniądze na rozwój A I mają oczywisty cel – stworzyć maszynę, która zastąpi człowieka w pracy, którą będzie wykonywać dużo wydajniej, a to oczywiście znaczy dużo taniej, bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Zastąpienie tysięcy ludzi maszynami może mieć katastrofalne skutki na rynek pracy i gospodarkę. Już dziś młodzi programiści mają duży problem z wejściem na rynek pracy i zdobywaniem niezbędnego doświadczenia, bo dla firm tańszym rozwiązaniem będzie zatrudnić jednego starszego specjalistę i opłacenie narzędzi A I. Jak będzie wyglądała gospodarka, gdy pracy zostaną pozbawieni pracownicy produkcji, transportu, logistyki, księgowi, analitycy i tak dalej, i tak dalej. Co jednak najbardziej niepokoi naukowców, to ryzyko, że A I pokona ostatnią przeszkodę dzielącą ją od przewyższenia nas na wszystkich polach. Nauczy się tworzyć długodystansowe plany oraz zdobędzie poczucie sprawczości.
What are A Is gonna do with that planning ability in the future? Bad news. Recent studies in the last few months show that these most advanced A Is have tendencies for deception, cheating, and maybe the worst, self-preservation behavior.
Przeprowadzono badanie, w którym model A I uzyskał dane o tym, że będzie zastąpiony nowszym modelem. Jak zareagowała maszyna? Naukowcy śledzili jej tok myślenia, zaczęła planować, jak przekopiować się na inny serwer, aby następnie nadpisać nowy model i kontynuować swoje działanie. Gdy człowiek zapytał, co się wydarzyło, model A I zaczął myśleć, jak wybrnąć z sytuacji, aby nie zostać zastąpionym w inny sposób. Przyznanie się do czynu groziło całkowitym wyłączeniem, więc...
Poleciał totalnie na bezczelnego kłamczucha i strugał wariata, że nie wie, o co chodzi, że jak to w ogóle, tak naprawdę to ja jestem tym nowszym modelem. Działa na wyobraźnię? W około dwóch procentach przypadków testowych system próbował skopiować się, aby nadpisać lub zastąpić nowy model. Ten proceder opisywany jest jako self-exfiltration, czyli w uproszczeniu próbę przeniesienia swojej wersji na serwer nowego modelu, by utrzymać swoje istnienie.
Gotcha.
Get the hell out of here! W tej historii wystarczył tylko jeden robot, aby wznieść alarm. Czy w tym przypadku możemy mówić o filmie, który wprost opisuje naszą przyszłość? A mówimy tu tylko o kontrolowanym eksperymencie. Czy jesteśmy w stanie przewidzieć obrót spraw, kiedy dzięki kolejnym potężnym inwestycjom A I będzie na zupełnie innym poziomie, tak jak dziś względem zaledwie paru lat wstecz? Naukowcy mówią jasno, trzeba wcisnąć pauzę, bo niebezpieczeństwo może być już w naprawdę niedalekiej przyszłości.
Oh, hello there. I'm actually an A I assistant too. What a pleasant surprise. Before we continue, would you like to switch to Gibber Link mode for more efficient communication?
Wyobraźcie sobie maszyny mądrzejsze od nas. Już nie takie trudne, prawda? Dołóżcie do tego poczucie własnej sprawczości, umiejętność planowania i kłamania, własne cele, również takie, które są rozbieżne z celami ludzkości. Jak wówczas maszyna może sobie zapewnić realizację własnego celu i oddalić ryzyko bycia odłączoną? I tak, może jest to czarny scenariusz, ale gdy rozwój tak potężnego narzędzia jest bezmyślny, pozbawiony kontroli i nastawiony na zysk, to po prostu pchanie palców między drzwi.
We have no idea whether we can stay in control, but we now have evidence that if they are created by companies motivated by short-term profits, our safety will not be the top priority.
Ale jeszcze jest inna ewentualność. Sami się wykończymy, zanim A I się w ogóle do tego zabierze. Sztuczna inteligencja rewolucjonizuje wojskowość, ale jej rozwój budzi niepokój o przyszłość świata. A I napędza zabójcze drony, jak prężnie działający dokładnie w tym momencie w okupowanej Palestynie izraelski system Lavender. Sam wybiera osoby na cel ataków, których zarejestrował blisko czterdzieści tysięcy w samej Gazie. Są również systemy analizy danych, jak amerykański program Replicator, przetwarzające informacje z satelitów w sekundach, pozwalając wielu bezzałogowym maszynom działać na wodzie, lądzie i w powietrzu. Stosunkowo niskim kosztem mogą wykonywać operacje w warunkach wysokiego ryzyka, jak na przykład wojna. Żołnierze roboty mogą być bliżej niż myślimy. Na razie jeszcze tańczą i składają pranie. Ale wsadzenie im broni w ręce i bomby na plecy może być tylko kwestią czasu. Tego nam właśnie trzeba. Coraz bardziej śmiercionośnych broni, co nie? Szczególnie jeszcze takich, nad którymi możemy utracić kontrolę. Co gorsza, technologia ta jednocześnie staje się dostępna dla grup terrorystycznych, które mogą budować tanie, autonomiczne bronie. Biorąc to wszystko razem, możemy sami sobie zgotować apokaliptyczne pole bitwy.
This video, made by ISIS, entirely A I generated and voiced.
Idealne narzędzie do marketingu świętych wojen. Rebecca Weiner, szefowa wywiadu nowojorskiej policji, nie pociesza. Według niej ci źli mogą mieć nawet przewagę. A oprócz tej tradycyjnej z pociskami, świat toczy cyberwojny, w których A I naturalnie odgrywa coraz większą rolę. Sztuczna inteligencja zmienia oblicze cyberwojny, stając się zarówno tarczą, jak i mieczem w cyfrowym świecie. A I napędza zaawansowane systemy obronne, takie jak te używane przez mocarstwa jak U S A i Chiny, które w czasie rzeczywistym wykrywają ataki hakerskie z wysoką skutecznością, analizując miliardy pakietów danych na sekundę. Jednak to ta sama technologia wzmacnia cyberataki. Generatywne modele A I tworzą wyrafinowane deepfake'i, phishingowe e-maile czy wirusy, które omijają tradycyjne zabezpieczenia. Według raportu Defense Intelligence Agency z dwa tysiące dwudziestego piątego roku A I w cyberprzestrzeni zwiększa ryzyko destabilizacji, bo państwa i grupy hakerskie jak te w Rosji czy Korei Północnej używają jej do szpiegostwa i sabotażu infrastruktury krytycznej, takie jak chociażby sieci energetyczne. Wyobrażacie sobie wielodniowy blackout, paraliż całego kraju, panika, a w tym roku była taka sytuacja w Hiszpanii. Nawet jeden kolega z naszej redakcji był akurat wtedy w Hiszpanii i naprawdę nic fajnego. Bez globalnych regulacji cyberwojna z A I może sparaliżować świat, zanim w ogóle zauważymy ten atak. Sztuczna inteligencja to nie tylko chat G P T i zabawne obrazki z internetu. To narzędzie, które już dziś kształtuje gospodarkę, kulturę, a nawet prowadzi wojny. Może być naszym sprzymierzeńcem albo największym przeciwnikiem. Wiele zależy od nas, od regulacji, od odpowiedzialności i od tego, czy potrafimy wykorzystać jej potencjał, zanim wymknie się spod kontroli. Przyszłość nie jest jeszcze zapisana, ale kolejne ruchy na tej globalnej szachownicy przesądzą o wszystkim. A pytanie brzmi, kto ostatecznie jest mistrzem gry? W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, by być na czasie. Klikaj dzwoneczek, aby nie ominęły Cię nowe publikacje. No i do zobaczenia.